Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie.
Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i padając przed nim na kolana, prosił: Panie, zlituj się nad moim synem, jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do Twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Od owej pory chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali: Dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? On zaś im rzekł: Z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Oto słowo Pańskie. Rozumiemy zatroskanego ojca z dzisiejszej Ewangelii. Każdy, kto jest rodzicem, kto był w sytuacji zagrożenia życia kogoś bliskiego, bardzo dobrze może zdać sobie sprawę, jak wielki ból wypełniał serce owego ojca. Ojca, który przychodzi do Jezusa i prosi o łaskę uzdrowienia syna, który bardzo cierpi. Zobaczmy, jak wiele intencji mszy świętych właśnie w intencji osób cierpiących, kogoś z rodziny. I to cierpiących nie tylko fizycznie, ale cierpiących duchowo, oddalających się od Pana Boga, Kościoła Świętego. Dlatego pytanie z dzisiejszej Ewangelii, czemu apostołowie nie mogli pomóc, jest tutaj niezmiernie ważne. Jezus, dając odpowiedź, mówi o rzeczy trudnej. Mówi o braku wiary. Wiara jest, jak usłyszymy, czymś bardzo małym. W Ewangelii porównywanym do ziarnka gorczycy.
I nieraz przez ludzi bywa czymś, czym się gardzi. Przychodzi taka pokusa, że możemy być szczęśliwi jako małżonkowie bez wiary. Przychodzi pokusa myślenia, że jako naród możemy być szczęśliwi bez wiary. Przychodzi pokusa myślenia, że mogę dany zawód wykonywać bez wiary i będę szczęśliwy, szczęśliwa, spełniony, spełniona zawodowo. Nieprawda. Jezus mówi, że bez wiary niczego twórczego, niczego sensownego, głębokiego nie możemy uczynić. Właśnie ta wiara przenosi góry. Jakie to ma znaczenie w życiu takim zwykłym, naszym codziennym. Zobaczmy, nieraz jest konflikt między małżonkami. Nie potrafią sobie z tym poradzić. A wystarczy, że otwierają się na Chrystusa, mają wiarę i wszystko jest do pokonania. Zobaczmy przy konfesjonale. Przychodzi człowiek, który ma górę grzechów. Nie jest w stanie sam nic z tym zrobić. Jedno słowo wiary, rozgrzeszenia sprawia, że owa góra przenosi się, odchodzi, staje się równiną, za którą widać Boga, drugiego człowieka. Przecież my w tych cudach na co dzień uczestniczymy. Te cuda dzieją się wokół nas, a jeśli się nie dzieją, to Jezus ma dla nas tą samą odpowiedź. Dlatego, że nie macie wiary. Jak wiarę budować? Pismo Święte mówi, wiara rodzi się z tego, co słyszymy, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy na mszy świętej, aby budować autentyczną wiarę, aby rzeczywiście spotkać tego samego Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, by coś powiedział o naszej wierze i o jej owocności. A co? Każdy z nas w swoim sercu może na to pytanie odpowiedzieć. Amen.